Elo widzowie, dzisiaj dobijamy 400 pucharków na bazie Astral. Lecimy, lecimy, bo mamy dosyć mało tych pucharków. Znaczy, no, niezbyt mało, 390. I brakuje nam 10. I dobijemy sobie też skrzynkę. Tą drugą. Więc lecimy na solówie. Oczywiście polecam wam grać na solówie trybem skrzydeł, bo jest najlepszy. Laser jest najsłabszy, bo jakby mocno bije, ale ten jeden laser to wiecie gdzie, nie? Okej. O Jezu, o Jezus. Tak się spodziewałem, że tak będzie, że oczywiście będzie typ, który ma, no wiecie.